Radomianie podeszli do spotkania z adeptami siatkówki po trzech porażkach z rzędu i chcieli wrócić na zwycięską ścieżkę. Pierwszy set przebiegł pod pełną kontrolą gospodarzy, którzy zwyciężyli do 17. W drugiej partii zrobiło się nerwowo. Radomianie prowadzili 4 punktami, ale młody zespół ze Spały odrobił straty i miał nawet piłkę setową. Czarni wyszli jednak z opresji i wygrali 27-25. Trzeci set rozpoczął się dla radomian fatalnie. Goście prowadzili nawet 14-7, lecz przy zagrywkach Michała Wójcika ich przewaga stopniała, a radomianie dopięli swego, wygrywając 25-21 i cały mecz 3-0.
Cieszą 3 punkty. To jest najważniejsze, bo tego potrzebowaliśmy i cały czas potrzebujemy tych punktów. Trudny mecz, nie ukrywam, że na pewno tutaj głowa dużo myślała po ostatnich dwóch porażkach, gdzie no mieliśmy swoje szanse, żeby prowadzić w obydwu meczach 2-0. Niestety się nie udało i przeciwnik gdzieś później nas zdominował swoją dobrą grą. Tym bardziej gdzieś tam w Jaworznie też zaczęliśmy trochę od błędów. Dzisiaj trudny mecz, cieszy wygrana, no i musimy patrzeć z optymizmem przede wszystkim w przyszłość.
Za czarnymi bardzo trudny początek sezonu. Klub najpierw długo nie wiedział, czy przystąpi do rozgrywek, a potem w drużynie na początku kampanii nie brakowało problemów zdrowotnych.
Wydaje się, że z perspektywy tego, co się wydarzyło, to no niestety znajdujemy się w tym miejscu, w którym może nie tyle, że powinniśmy być, ale po prostu po tych wszystkich wydarzeniach to jest miejsce bez zaskoczenia niestety. Te wszystkie spotkania, które teoretycznie mamy w zasięgu, no niestety będziemy grali dopiero w przyszłej rundzie u siebie i nie mamy czasu, żeby zbudować pewność siebie po prostu, bo pewność siebie buduje się przez zwycięstwa.
Dla radomskiego zespołu zwycięstwo z drużyną ze Spały było piątym w tym sezonie PLS pierwszej ligi.